Dzisiaj spotkaliśmy się na pierwszej tej kadencji, można powiedzieć, uroczystości oddania do użytku nowej drogi gminnej nawierzchni bitumicznej. Jest to inwestycja zrealizowana ze środków budżetowych z dofinansowaniem Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. Składała się z dwóch etapów. Na drodze, na której stoimy, była położona nawierzchnia bitumiczna na podbudowę stłucznia. Natomiast za zakrętem mamy odcinek drogi, który została położona po prostu nawierzchnia asfaltowa na asfalt, który był tam poprzednio, który uległ degradacji. Także pierwsza inwestycja zrealizowana w tej kadencji, można powiedzieć, od samego początku do samego końca, czyli od etapu projektowania poprzez realizację, no i dzisiaj uroczyste otwarcie. Całą sprawę z ramienia urzędu koordynował zastępca burmistrza pan Rafał Nowowiejski, także przekazuję mu głos.
Dziękuję bardzo, burmistrzu. Cóż, dzisiaj cieszymy się z realizacji odcinka dosyć długiego, bo sześćset, blisko sześćset pięćdziesiąt metrów. Jeden odcinek prowadzący do Paczkowa, drugi wewnątrz wsi do, do strony lasu. Obydwa odcinki w nawierzchni bitumicznej, standard oczekiwany przez mieszkańców, z realizacją zgodnie z terminą, zgodnie z terminem. Realizacja od dwudziestego ósmego sierpnia do ósmego listopada. Wykonawca zmieścił się w terminie. Zmieściliśmy się również w zakładanych środkach, nawet, nawet mniejszych, ponieważ zakładane środki to były blisko trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Za dwieście dziewięćdziesiąt siedem tysięcy została inwestycja wykonana. Mało tego, przy dofinansowaniu blisko jednej trzeciej, bo dziewięćdziesiąt siedem tysięcy ponad to była kwota z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych. Także udaje się sfinansować inwestycje poniżej kosztów, a nawet dzięki dofinansowaniu środków zewnętrznych. Co można jeszcze dodać? Na pewno inwestycja oczekiwana przez mieszkańców. Wiele, wiele wniosków tutaj mieliśmy ze strony mieszkańców. Mam nadzieję, że wszystkie spełniliśmy i zgodnie z ich oczekiwaniami inwestycja droga została wykonana.
Moja Oleśnica kropka p l.